Dzień dobry z rana. Dzisiaj mamy czwartek, 2 czerwca już. Właśnie dopiłam kawkę, wstaliśmy z juniorem, juniora muszę wyszykować do szkoły, a ja jadę na serwis z autem, a po serwisie jedziemy na biwak. Chodźcie, wam pokażę te nasze przygotowania. Ja nie wiem, jak my to spakujemy. To są zaledwie tylko 3 dni. A zobaczcie, ile my mamy gratów.
Będzie to na kanale Bartka, bo nie chcę powtarzać, że te baniaki zobaczycie na jego filmie.
Zobaczcie, to wszystko my bierzemy. Jeszcze oczywiście oprócz jedzenia.
Żeby tym baniakiem po prostu nalewać, bo tutaj nie jest wielkiej, to trzeba przechylać na bok.
O, Junior też już gotowy jest, jego zabawki przygotowane. To wszystko my bierzemy na tylko 3 dni. Widzicie, zobaczcie, jak mi kwiatki się, ale nasze moje piwonie jak mi opadły, muszę je wyrzucić.
A, dobra.
Pięknie wyglądały, ale niestety tylko pięknie wyglądały. Dobra, kochani, to ja zbieram się. Piję szybko kawusię, szykuję Juniora do szkoły, robię mu lunchpacka i no i może was wezmę ze sobą do tego serwisu, bo będę wracać prawdopodobnie na nogach. A jeszcze wcześniej muszę powiesić pranie póki co, bo jeszcze wyprałam, żeby nie zalegało mi jakieś ten starości. Jak wrócimy, bo to będzie niedziela pewnie, to na pewno nie będzie mi się chciało robić, więc popiorę jeszcze Juniora ciuchy szkolne, żeby się nie śpieszyć później, nie stresować na poniedziałek i no i co? Do zobaczenia. Lecimy dalej. Dobra, jeszcze tak na szybko pokażę Wam, pochwalę się, co zrobiliśmy dla juniora pani, bo okazało się, że pani ma raka. Jest nam bardzo przykro, bo to naprawdę cudowna kobieta. Dzięki niej junior chce chodzić do szkoły, nie ma problemu ze szkołą. Bardzo chyba panią Mrs. Miller lubi i chcieliśmy coś zamówić na internecie, ale się okazało, że dowiedzieliśmy się to naprawdę z dnia na dzień, że dzisiaj odchodzi. Dzisiaj jest ostatni dzień, bo zaczyna leczenie. Że tak naprawdę mój mąż wyciął z drewna kawałek właśnie takiego puzla. To znaleźliśmy taki właśnie fajny w sumie opis i do tego jeszcze chcemy dać kubeczek i mam nadzieję, że będzie miała małą pamiątkę. No i brawo ja, właśnie zapomniałam zabrać portfela i teraz będę zapingalać do domu jakieś 2 godzinki z buta. Brawo ty. Wiecie co, tak sobie właśnie myślę, że może jeszcze nic straconego, bo przypomniało się, że może będę mogła zapłacić telefonem, ale szczerze mówiąc to nie wiem, musiałabym poszukać w międzyczasie tej aplikacji do płacenia. No i zobaczymy, może nie będę musiała iść z tego buta. Też nie uśmiecha mi się to, chociaż szczerze mówiąc przydałoby mi się troszeczkę spaceru. Dotarłam wreszcie do domu, jest 10:38, widzę. Normalnie jestem cała mokrusieńka, nie? Ręce mi tak spuchły, że nie mogę w pięści zrobić. Ale jestem, teraz biorę się szybko, bo chcę jeszcze ukręcić jakieś ciasto. No i No i nic, czekam teraz aż do 3 godzin może potrwać ten serwis, więc mają zadzwonić. Do tej pory pewnie mój mąż już wróci z pracy, więc pewnie pojedziemy później po auto, zaczniemy się pakować, jeszcze dokończę tutaj kilka rzeczy. A, ciuchy muszę jeszcze popakować. No i... Ale najpierw muszę się napić kawy, bo chyba normalnie zaraz padnę. Jest godzina 3:15, a my jeszcze jesteśmy w Czarnym Lesie. Odebraliśmy dopiero teraz auto. Cholernie długo to trwało, praktycznie 6 godzin serwis. Nie wiem, co oni tam w tym aucie robili, praktycznie nic nie wymieniali, bo wszystko było w miarę dobre, więc nic nie było zepsute, więc nie wiem, od czemu tak długo to trwało. W każdym razie mamy co najmniej jakieś 3 godziny opóźnienie. Co tam? To co, zaczynam się pakować, bo to już nie ma po prostu sensu. Już dojechaliśmy. Właśnie się rozkłada. Tak to wygląda. Miejsce nazywa się Pettycur Bay. Tam naprzeciwko z drugiej strony pewnie nie widzicie, ale tam właśnie jest Edynburg. Z tamtej strony.
Piłem ten czarny red.
Uuu, nie to pokazywać, bo się
Tata? Tata?
wyostrzy.
Piłem ten czarny red.
O. No dobra, to my się rozkładamy i do zobaczenia później. No zgubiłeś.
Coś mi tu nie
<laughs> Nie takie proste, kotku. Już idziemy, poczekaj, tylko mama nakręci chwilę. Co chcesz zmarnować, no? Tam gdzieś porcik chyba mały jest, nie? Dobra, to idziemy sobie.
No chodź, tata.
Idziemy, idziemy już. No i właśnie taką tą, to jest fuksja chyba, nie? To właśnie chciałam, żeby było takie, wiesz, wieloletnie. Nigdy mi się to nie udało. Chodź, maluchu. Nie wiem, taki. Jest znowu jakiś ten... Junior, proszę nie biegnij, bo spadniesz.
Tu na takiej skale domek.
No. A popatrz, Rafał, jaki fajny taras tutaj jest. Kurde, no ała, ekstra. No, jak ktoś ma ochotę, może sobie posiedzieć na ławeczce, pooglądać morze. Widok z tego jest taki piękny. Miasteczko w ogóle nazywa się Kinghorn. O, zobaczcie, tam ptaszki sobie mają gniazda. Nie wiem, czy mi się uda przybliżyć. No, już, widzicie?
Nie wiecie, dobra. Lecimy dalej. Już jest dość późno, bo już jest godzina 20. O matko boska, 21:40. Ale jeszcze idziemy na taki szybki spacer i później do namiotu już spać. Żeby nie było, ja też tu jestem. No. Zobaczcie, tu nasze są widoki. Dobra. Lecimy, żeby nie spaść. O, i kolejne okrągłe ławeczki. I możecie iść sobie tamtędy albo tędy.
Ale po drodze jest woda.
No jest tam takie małe baseniki. I tam daleko jest chyba taki mały port. Tak mi się wydaje. To fajnie wygląda taka ścieżka, nie? Zielona.
To ona widok.
Ale bo to jest chyba odpływ teraz, nie? Bo on tam... Czy już jest przypływ znowu z powrotem?
To mozaiki.
No, ładnie. O, jakieś mewy. Mam nadzieję, że nam nie nakasztają na głowę. Fajnie, fajnie, bardzo fajnie tutaj jest. No, namiot mamy już rozbity. Ile rozbijaliśmy namiot?
Co?
Ile rozbijaliśmy namiot?
Chodźcie.
Godzinę? No, nam rozbiliśmy, znaczy rozbiliśmy, Rafał rozbił w sumie niecałą godzinę. Już praktycznie mamy wszystko gotowe, materace nadmuchane. Już naprawdę bardzo późno, bo już jest kurde koło przed dziesiątą, za 10 dziesiąta. Ale jeszcze sobie przyszliśmy na spacerek popatrzeć. To co prawda z zachodu już nie będzie. Nie wiem, czy nam się uda zrobić jutro wschód słońca, ale naprawdę i tak jest bardzo fajnie. Szkoda, że jest takie powietrze, znaczy nie powietrze, bo po drugiej stronie, tam, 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 tam jest Edynburg i plaża, którą przeważnie my jeździmy. No ale no niestety. O, tu jakie ładne skarpy są.
Żyją.
Żyjący krabik, no faktycznie. O, wypuśćcie go do wody, albo go weźmiemy do jedzenia, Junior.
Ej, nie.
Dlaczego?
Musimy pozwolić się żyć.
Bo musimy mu pozwolić żyć.
Tak. No chodź.
Co tam jeszcze ciekawego jest?
A chodź,
Jeżożwierz jest.
zobacz.
Gdzie?
Tutaj.
Pokaż. To chyba nie jest jeżożwierz, zwierz.
To co to jest?
Jakiś taki dziwny robaczek, ale nie wiem, co to jest.
No tak.
Junior oczywiście znowu Może to jest banan, a nie starfish.
Co to jest? To nie jest to.
A nie starfish, tylko taka już ten nieżyjąca bidulka. Widzisz? Ty znajdujesz różne ciekawe rzeczy.
Dobra, chodź szukać drugiej rzeczy tutaj. I gdzie my idziemy, okej?
Patrz! Stella!
Nie, po prostu nie wierzę.
Tutaj, patrz.
Co tam znowu znalazłeś? Pokaż.
Tak. Ale nic nie ma.
Muszelkę. No, muszelce nic nie ma.
Zobaczcie, kubka.
To nie jest kubka, to jest taka muszelka. Ona tak wychodzi, tam pod spodem jest taka specjalna muszla, wiesz?
A. Okej. Patrz.